Pewnie mnie nie słychać dobrze, ale widać, że przyjechaliśmy nad europejskie Malediwy. Słuchajcie, woda lazurowa. Kuba tutaj pływa. Lazurowa woda, przezroczysta. Ja wchodzę w tej chwili po swój pas. Kuba! Po swój pas wchodzę. No, po ramiona Kuby. I słuchajcie, jest woda przezroczysta. Fajna zabawa. Widać rybki, jak pływają małe, jak akwaryjne. Odwrócę się, żeby wam pokazać całą plażę. A tam, o tam plażuje się Monika. Tam właśnie nam zrobi zdjęcie. Słuchajcie, w zasadzie to tutaj, na granicy Abruzji i Apulii, przyciągnęła mnie ta woda i przyciągnęła mnie ta plaża. Lazur nieba i lazur wody. Upał i gorąco. Buziaki, pozdrawiam Was z Punta Prosciutto. Chmurka. Idę też popływać, bo aż szkoda. Pa, pa.